P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Sławomir Miklicz, przewodniczący Rady Miasta Sanoka. Panie przewodniczący, Regionalna Izba Obrachunkowa zapewne od trzeciego lutego zabierze się do pracy nad budżetem naszego miasta. Czy można było uniknąć tej sytuacji?
Oczywiście, że można było uniknąć tej sytuacji. Można było uniknąć poprzez to, że należało przygotować dobry budżet, który w pełni odzwierciedlałby założenia planu naprawczego. Natomiast budżet, który dostaliśmy do oceny na ostatniej sesji, w zasadzie niczym znaczącym nie różnił się od tego budżetu, który Regionalna Izba Obrachunkowa zaopiniowała negatywnie. Przypomnę, że pan burmistrz zachęcał do tego, żeby ten budżet odrzucić. Więc gdyby to był budżet, który spełniałby oczekiwania mieszkańców przede wszystkim i Rady, zapewne byłby przyjęty. Natomiast ten budżet, który dostaliśmy, trzeba powiedzieć, że różnił się tym od poprzedniego, że zakładał wyższy deficyt w wysokości dwudziestu jeden milionów, czyli znowu zadłużalibyśmy miasto. Ale co gorsza, ten deficyt nie wynikał z zadań inwestycyjnych, z wydatków na zadania inwestycyjne, tylko w znacznej części deficyt wynikał z niedoszacowania wydatków bieżących w naszym mieście. I to jest to, na co zwracał też uwagę prezes Regionalnej Izby Obrachunkowej, że wydatki bieżące w budżecie, który miałby odzwierciedlać plan naprawczy, po prostu nie mogły się znaleźć. Dlatego też Rada Miasta Sanoka odrzuciła ten budżet i myślę, że eksperci, fachowcy z Regionalnej Izby Obrachunkowej będą pracowali nad budżetem dla miasta Sanoka i mam nadzieję, że ten budżet będzie dobry, będzie dla Sanoczan budżetem trudnym, ale do realizacji, a przede wszystkim będzie odzwierciedlał bieżącą naszą sytuację, trudną sytuację finansową.
Po części odpowiedział mi pan już na drugie pytanie, argumentując swoją decyzję w głosowaniu przeciwko budżetowi, ale sam na program naprawczy wstrzymał się pan od głosu, co jest pewnego rodzaju no jakby aprobatą do działań burmistrza. Widział pan poprawę?
Tak, tak można powiedzieć, że te głosy wstrzymujące się wielu radnych tak naprawdę pozwalały ten program naprawczy przyjąć, bo tak trzeba to oceniać. Myślę, że znaczna część radnych uznała, że przekazując do oceny Regionalnej Izbie Obrachunkowej ten program naprawczy, zdajemy się trochę na ich wiedzę, na ich doświadczenie i stwierdziliśmy, że dobrze się stanie, jeżeli fachowcy, specjaliści ocenią ten program naprawczy i wydadzą opinię, bo ja nie ukrywałem, że ten program naprawczy nie spełniał w wielu aspektach oczekiwań moich i innych radnych. Niemniej jednak stwierdziliśmy, że dobrze by się stało, żeby na ten program naprawczy popatrzyli eksperci, ci, którzy na tym znają się najlepiej.
Podczas sesji wielu radnych Wystosowało takie zarzuty wobec burmistrza, że o tą sytuację finansową miasta zaczął troszczyć się, czy o niej mówić zbyt późno. Podziela pan zdanie tych radnych?
No ja jestem akurat osobą, która w pełni podziela to zdanie. Zresztą e, wszyscy uważni obserwatorzy e, naszego samorządu wiedzą o tym, że od wielu lat zwracałem na to uwagę, że miasto idzie w złym kierunku finansowym, że jest źle zarządzane pod kątem finansowym e, i taki sposób e, zarządzania finansami miasta może doprowadzić do sytuacji takiej, przed którą właśnie stanęliśmy. Bo popatrzmy, co się stało w tej chwili w Sanoku. My nie rozmawiamy o nowych inwestycjach, nie rozmawiamy o tym, co należy w mieście realizować, jakie zadania należy realizować. My rozmawiamy o programie naprawczej, o, naprawczym, o sytuacji nadzwyczajnej, bo proszę zwrócić uwagę, od, tak jak prezes R I O powiedział, od dwa tysiące czternastego roku nie było w województwie podkarpackim programu naprawczego. To jest sytuacja wyjątkowa i my dzisiaj jesteśmy w takim miejscu, że burmistrz jest zadowolony, że program naprawczy został przyjęty. No, troszkę tak jesteśmy w granicach absurdu w tej chwili, bo zamiast rozmawiać o tym, jak miasto się ma rozwijać, rozmawiamy o tym, czy przyjmiemy program naprawczy, czy nie. No, sytuacja jest niewątpliwie wyjątkowa, bardzo trudna i wydaje mi się, że zamiast krytykować decyzje radnych o tym, że program naprawczy przyjęli, że budżet odrzucili, myślę, że niektóre osoby z władzy wykonawczej powinni przede wszystkim przeprosić Sanoczan, przeprosić naszych mieszkańców za to, że do takiej sytuacji doprowadzili, że rozmawiamy dzisiaj o programie naprawczym. Ja wolałbym, żebyśmy rozmawiali o tym, co w Sanoku należy zrobić, jakie zadania inwestycje, inwestycyjne realizować i jak Sanok powinien się rozwijać. Rozmawiamy o czymś zupełnie innym. Ktoś do tej sytuacji doprowadził.
Powiem dość przewrotnie i pewnie to kontrowersyjna teza, ale gdyby radni przystali na prośby, wnioski burmistrza i zaciągali kolejne zobowiązania w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to może i ten program naprawczy nie byłby potrzebny i R I O by nie konstruowało budżetu.
Nie. Tak by się nie stało. Takie decyzje spowodowałyby tylko i wyłącznie zwiększenie zadłużenia miasta, a tego chcieliśmy uniknąć i wydaje mi się, że takie decyzje wyrażające zgodę na zwiększanie zadłużania miasta spowodowałyby tylko i wyłącznie to, że nasza sytuacja byłaby jeszcze trudniejsza. A tego chcieliśmy uniknąć. I ja uważam, że ta Rada Miasta tej kadencji bardzo roztropnie podchodzi do finansów naszego miasta, bardzo roztropnie podchodzi do oceny tej sytuacji i pewnie program naprawczy można by było uniknąć, programu naprawczego, ale tylko wtedy, kiedy zarządzanie finansami miasta w ostatnich latach byłoby zdecydowanie lepsze.
W mieście prowadzona jest po części taka retoryka, że to radni blokują działania burmistrza, niektóre, które jakby zmierzały do poprawy sytuacji naszego miasta. Jest ciągłość władzy, no ale trzeba też spojrzeć na to i też pojawiają się takie głosy, że burmistrz rządzi przeszło sześć lat, a nowa rada około dziewięciu miesięcy. No i te akcenty odpowiedzialności za ten budżet no, nie rozkładają się sprawiedliwie.
No oczywiście, że nie. No, proszę zwrócić uwagę, na ostatniej sesji burmistrz już nie sięga tylko do ostatniej kadencji, tylko sięga jeszcze do poprzedniej kadencji, kadencji burmistrza Pióro i rady ówczesnej, wskazując przyczyny tej złej sytuacji finansowej. Natomiast faktycznie te sześć ostatnich lat było źle zarządzane naszym miastem pod względem finansowym, zdecydowanie. I obarczanie radnych obecnej kadencji odpowiedzialnością za sytuację finansową no jest co najmniej niepoważnym zarzutem, niepoważnym argumentem. Problem polega na czymś innym według, według mnie, według mojej opinii. Burmistrz poprzedniej kadencji miał radę, która wszystko akceptowała. Proszę zwrócić uwagę, nie było sytuacji takiej, w której Rada Miasta odrzucałaby jakieś wnioski burmistrza, jakieś uchwały. Burmistrz w tej kadencji zderzył się z nową rzeczywistością i wszystkie nieszczęścia Sanoka próbuje zrzucić na obecną Radę, co jest po prostu nieprawdą. Obecna Rada według mnie bardzo roztropnie i bardzo uważnie podchodzi do obecnej sytuacji finansowej i dobrze, że tak jest, bo władza uchwałodawcza i kontrolna, jaką jest Rada Miasta, właśnie takie ma zadania.
Wyakcentował pan już to troszkę, że być może R I O i przygotowany budżet przez R I O, no takie spojrzenie z boku chłodne na to nasze miasto okaże się skuteczne, ale też no nie obawia się pan, że te decyzje odważne, czasami niepopularne będą musiały zostać podjęte?
Oczywiście, że się obawiam. Wszyscy się obawiamy, natomiast e, chciałbym też zwrócić uwagę, że nie można straszyć mieszkańców dzisiaj budżetem, który przygotuje R I O. Dajmy szansę Regionalnej Izby Obrachunkowej. Ja wierzę w to, że ci fachowcy, ci eksperci spojrzą na to zupełnie inaczej. Przecież tam też pracują ludzie, więc popatrzą na potrzeby miasta, na potrzeby mieszkańców, no, okiem fachowców. Pewnie ten budżet będzie trudny, tak się spodziewam, ale nie straszmy mieszkańców tych, tym budżetem. To naprawdę R I O jest poważną instytucją, instytucją organu nadzoru nad finansami gmin i jestem przekonany co do tego, że budżet, który nam zaproponują, będzie najlepszym budżetem z możliwych w odzwierciedleniu, w odzwierciedleniu do sytuacji, w której miasto się znalazło. Tak jak skarbnik powiedział na ostatniej komisji finansowej, zabrakło odwagi skarbnikowi, burmistrzowi Żeby zaproponować program naprawczy odważniejszy i zabrakło odwagi do tego, żeby budżet był odważniejszy. No nie można mieć ciastko i zjeść ciastko. No, trzeba decyzję podejmować. W trudnej sytuacji, w której znaleźliśmy się, trzeba podejmować trudne decyzje i nie obawiać się, i nie mówić radnym, że zabrakło władzy wykonawczej odwagi.
Ostatnie już pytanie. Czy jest pan gotowy do pracy z burmistrzem, z R I O e, nad tym budżetem, aby on do końca lutego powstał?
Oczywiście, że tak. Z R I O jestem w kontakcie, z prezesem R I O jestem w kontakcie, nie tylko ja, ale i inni radni, którzy też się kontaktują, bo konsultowali tą sytuację, która jest, więc tutaj jak najbardziej z organami nadzoru współpracuję, więc trudno mówić o gotowości. Jestem do dyspozycji i rozmawiam. I oczywiście też z burmistrzem na poważnych zasadach, na takich zasadach, które szanują obydwie strony, a nie obarczają drugą stronę tylko odpowiedzialnością za tą sytuację, zresztą w dość absurdalny sposób. E, dlatego też jestem gotowy do współpracy z każdym, z każdym, kto ma na sercu interes Sanoka i interes mieszkańców, bo po to zostaliśmy wybrani i mam nadzieję, że emocje już trochę opadły i weźmiemy się do pracy, do trudnej pracy, bo niestety e, no, jesteśmy samorządem w tej chwili, burmistrz i rada, która pierwszy raz w historii miasta została postawiona w takiej sytuacji, że będziemy realizować program naprawczy i trudno powiedzieć, jak to się dalej potoczy. Oczywiście pod warunkiem, tu trzeba zaznaczyć, jeżeli Regionalna Izba Obrachunkowa pozytywnie ten program naprawczy zaopiniuje, bo my czekamy, przypomnę, na opinię R I O w tej sprawie, bo sytuacja może potoczyć się różnie. Jeżeli będzie opinia negatywna do programu naprawczego, no to sytuacja stanie się jeszcze trudniejsza.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.